Hej, jakiś rok od zamontowania mojego układu. Przez ten czas nie wydarzył się żaden blackout, nie było wielkich wichur w Zielonej Górze, więc nie mogłem sprawdzić, czy ta mała turbinka M trzy w jakiś sposób się sprawdzi przy zasileniu magazynu energii, doładowaniu, bo niestety przy podmuchach wiatru zachowuje się ona no słabo. Nie jest to dobry wiatrak, żeby się oprzeć na nim jakieś zasilanie swojego układu, ale do testów jak najbardziej się przydała. I zrobiłem taką modyfikację, bo stwierdziłem, że chyba na wyrost zamontowałem te przekaźniki. Przypomnę, że one są po to, żeby załączać układ dopiero wtedy, gdy wiatrak już się jakoś rozkręci. Ale stwierdziłem, że skoro wiatrak i tak się potrafi kręcić, gdy jest zahamowany hamul- tym hamulcem, no to podłączyłem bezpośrednio, bezpośrednio mostek, mostek, czyli, mo, czyli mostek, który zasila od razu tutaj układ. Aha, w międzyczasie mi załączyłem zgodnie z sugestiami większą przetwornicę, ale wystrzelił mi jeden kondensator, musiałem go wymienić. A cóż to się stało? No cóż, przetwornica miała wadliwy kondensator. I na razie podłączyłem bezpośrednio inwerter pod, pod mostek. I no, a mostek bezpośrednio pod, pod wiatrak, czyli pominąłem te dwa przekaźniki, czyli nie ma tej części układu, która sprawiała, że obciążenie załączy się dopiero wtedy, gdy dopiero wtedy, gdy wiatrak się jakoś rozkręci. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. Tutaj jakoś coś dziwnego się dzieje, bo czasami, czasami się wyłącza wszystko. A, teraz tak jakby zobaczył sobie, że ma jakieś zasilanie. Teraz tak, jak się wiatrak kręcił, no to tutaj się napięcie zmieniało, ale gdy wiatrak się nie kręci, to napięcie dalej jest, widzicie, na wiatraku są, są trzy wolty, a tutaj jest dwadzieścia pięć i siedem. Czyli to jest mniej więcej, napi- mniej więcej napięcie, które jest na tych akumulatorach. Czyli to wygląda tak, że no i to całe, to co się wyświetla tu na wyświetlaczu, działa z wielkim opóźnieniem, bo nie płynie żaden prąd z wiatraka, a on dalej pokazuje, że takiego jakby coś się ładowało. A to nieprawda, bo napięcie na zero obrotów nie ma szans, żeby coś tutaj płynęło. Czyli tutaj do mostka bezpośrednio jest, są podłączone chyba akumulatory.
A właśnie, i to jest ten problem, że to wszystko działa z dużym opóźnieniem. Zanim się wiatrak rozkręci, to inwerter nie jest w stanie tego wyłapać, a jak już podmuch wiatru przestaje wiać, no to dopiero mu się załącza, że niby on coś ładuje, ale to, to niemożliwe, żeby coś się tutaj doładowało, czyli cały problem w tym układzie jest taki, że inwerter nie potrafi wyłapać tych, tej zmienności wiatru, którą ja mam tutaj, więc jedynie by się mi tu przydał większy wiatrak na wyższej wysokości, ale ta turbinka M trzy niestety w tym układzie się nie sprawdza. No ze względu właśnie na to opóźnienie. No widzicie, trzy wolty na trzy wolty były na, na wiatraku. Tutaj dalej pokazuje, że dwadzieścia pięć, czyli to jest podłączone tutaj, a ten tutaj pokazuje, że niby coś ładuje. No nie, to to tak, to nie jest prawda. No i właśnie, czyli podsumowując, te przekaźniki, przynajmniej dla tego wiatraka, turbinki M trzy tysiąc dwieście watów, teoretycznie tysiąc dwieście watów, to były jednak na wyrost. To już od dawna się nad tym zastanawiałem, ale ze względu na to, że były te podmuchy wiatru, tylko nie było żadnej porządnej wichury, no to nic nie robiłem. No i no i o, coś się, coś się kręci. No i tak, jakie zmiany jeszcze? Ten zasilanie potrzeb własnych, czyli tego przekaźnika, znaczy tego sterownika i tego licznika w sumie, no i tych, i tych przekaźników, to zasilanie potrzeb własnych, to niestety przy takich podmuchach, gdy inwerter nie potrafi wyłapać tej energii, po prostu pochłania więcej energii niż to jest warte. Dlatego tą jedną mniejszą przetwornicę wykorzystam do zasilania tego sterownika, gdy już, gdy po prostu będzie jakieś napięcie na porządne na wiatraku. No a tą przetwornicę tutaj założę i będzie ten. I będzie, będzie normalnie utrzymała, utrzymywała trzydzieści dwa wolty, tak żeby było optymalne, optymalne ładowanie tych akumulatorów. No bo inaczej, inaczej na tak, ta, tak podłączony układ po prostu powoduje, że na akumulatory dostaje się różne zmienne napięcie z wiatraka i to raczej nie jest dobre dla akumulatorów. No, tam więc podsumowując, po roku tak yy, wygląda mój układ, takie są, <laughs> takie są moje, takie jest moje doświadczenie i dzięki za uwagę.